Hej, siemano, z tej strony YouFire1 i dziś witam, słuchajcie, w tym takim króciutkim odcinku świątecznym. Na początek chciałbym, abyście strzelili subika z dzwonkiem na tym kanale, aby nie przegapić najnowszych filmów na tym kanale, bo naprawdę warto. A ty w ogóle zobaczcie, jaka piękna chatka świąteczna zbudowana, naprawdę mega chatka Mikołaja. I pamiętajcie o strzeleniu subika z dzwonkiem na tym kanale i chciałbym wam życzyć, słuchajcie, od razu wesołych świąt. Mam nadzieję, że dostaliście prezenty. A jak widzicie, tutaj też są prezenty, jest nawet zombie ubrany w czapkę Mikołaja, więc naprawdę szacun. Więc chciałbym życzyć wam wszystkim wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i mam nadzieję, że wszyscy jesteście zadowoleni z prezentów, bo ja bardzo. Więc mam nadzieję, że wy też jesteście zadowoleni z prezentów, więc jeszcze raz chciałbym wam życzyć wesołych i radosnych świąt, choć wiem, że są w trakcie, acz film wpadnie pewnie dopiero po troszeczkę. Acz chcę jeszcze raz wam życzyć wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku, żebyście byli zadowoleni i żeby było naprawdę super zarąbiście. No i no, więc tak wygląda w masce zombie, który ma czapkę jeszcze świętego. Ale powiem wam szczerze, że ten domek zbudowałem, tą chatkę Mikołaja i to naprawdę epicko wygląda. Naprawdę ta chatka epicko wygląda, więc sztos. A no i co, myślę, że naprawdę życzę wam wesołych świąt jeszcze raz i szczęśliwego nowego roku. Pamiętajcie, strzelcie suba z dzwonkiem na tym kanale i zostawcie łapeczkę w górę, jeśli filmik wam się spodoba. I mam nadzieję, że z nowym rokiem przybędzie jak najwięcej na kanał subskrybentów. I naprawdę cieszę się, że ten rok tak miło nam przeleciał w sumie. Naprawdę fajnie, przyznam. Mam nadzieję, że kolejny rok będzie naprawdę też sztosowy i będzie epicki. Więc jeszcze raz chcę wam życzyć wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Wiem, że się powtarzam, ale sorry, no po prostu jestem podjarany tym, że zbudowałem taką spoko chatkę w sumie, bo udało mi się to zbudować. Aż wiem, nie ma podłogi, ale w sumie i tak bez podłogi to lepiej chyba wygląda, mi się wydaje. Acz nie wiem, wy możecie ocenić też. Oto siemano, cześć pasty, z który był Fire One. Jeszcze raz wam życzę wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Pamiętajcie, strzelcie suba z dzwonkiem na tym kanale, aby dostać powiadomienia o najnowszych filmach. I pamiętajcie, zajrzyjcie w opis, bo tam macie mega link do moich social mediów, do Instagrama i TP, więc naprawdę warto. No i co, siemano, cześć, pa, widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Możliwe, że dopiero po nowym roku, ale siemano, cześć, pa. I tak rozpocznie się parę nowych serii na kanale, jakby co, linki jakby co na Discordzie macie więcej info, to siemano, cześć, pa, z tej strony był Fire One, to cześć.